Czy Donald Trump w swoich wypowiedziach próbuje przekazać opinii publicznej, że jednak wiadomo mu coś o U F O albo obecności kosmitów na Ziemi? Takiego zdania jest amerykański dziennikarz Michael Shellenberger, który mówi, że za dwuznacznymi wypowiedziami Trumpa kryje się jakaś głębsza świadomość odnośnie natury U A P ów. Tymczasem podczas niedawnej wizyty w show Joe Rogana Trump zapytany o U F O podzielił się kilkoma informacjami, przyznając między innymi, że dużo mu na ten temat mówiono. Nieco klucząc w odpowiadaniu na pytania gospodarza, były prezydent przyznał, że nie widzi problemu, aby któraś z planet w Układzie Słonecznym miała nie być zamieszkana i że może to być życie w takiej formie, jakiego nie znamy. Czy Donald Trump rzeczywiście wie coś o U F O, o czym pojęcia nie ma opinia publiczna? Czy jego dwuznaczne wypowiedzi świadczą o tym, że informacje na ten temat mogą być trudne do zaakceptowania przez społeczeństwo? I co sądzić o pogłoskach mówiących, że Trump albo próbował dokonać disclosure, albo że kiedyś to zrobi? O tym więcej w dzisiejszym programie. Ale zanim przejdziemy do konkretów, to pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału, które znajdują się w opisie audycji. Przypominam o zostawieniu łapki w górę i o audycjach archiwalnych, które znajdziecie na playlistach, a jeżeli chcecie porozmawiać na te czy inne tematy z innymi członkami społeczności, to zapraszam na naszego Discorda. Chyba wokół żadnego amerykańskiego prezydenta, może poza J F K, nie krążyło tyle pogłosek i domysłów związanych z jego wiedzą na temat U F O. Donald Trump, bo o nim tu mowa, znany jest ze swojego długiego języka i swobodnego podejścia do różnego rodzaju tematów, w tym tajemnic. Z tego powodu U F O entuzjaści przez lata żywili nadzieję, że być może powie on to czy tamto na temat obecności na Ziemi kosmitów, czy o zagadce niezidentyfikowanych obiektów latających. Te nadzieje dodatkowo podsycał fakt, że w dwa tysiące dwudziestym roku profesor Chaim Eshed, naukowiec znany jako ojciec izraelskiego programu kosmicznego satelitarnego, oświadczył publicznie, że Trump miał dokonać tak zwanego disclosure, miał potwierdzić obecność na Ziemi obcych istot, ale został powstrzymany, ponieważ rzekomo ludzie mają nie być jeszcze na to gotowi. Ale kiedy analizujemy to, co Trump mówił na temat U F O, widzimy coś wyraźnego, widzimy pewną wyraźną zmianę w jego podejściu od negacji tematu U F O i N H I, czyli nieludzkiej inteligencji, przez względną tegoż akceptację. Tyle, że to nie jest pełna akceptacja, a poruszanie się w sferze takich niedomówień i dwuznacznych wypowiedzi, co jest dla Trumpa charakterystyczne. Pytanie, dlaczego tak podchodzi on do tego tematu?
Żeby zrozumieć, czy Trump pogrywa tym tematem, czy też może rzeczywiście wykazuje pewną realną obawę o to, czy społeczeństwo no, wytrzyma konfrontację z prawdą na temat kosmitów, musimy się cofnąć do czasów przed jego pierwszą prezydenturą. Otóż pamiętacie może sceny, kiedy Hillary Clinton uchwycono z książką na temat U F O? Pamiętacie może Johna Podestę, urzędnika związanego z Clintonami, z Obamą, a obecnie będącego doradcą prezydenta Bidena, który przecież bardzo stanowczo mówił o problemie U F O i o kwestii disclosure. Tymczasem Donald Trump, pomimo wielu konspiracyjnych wątków, które mu towarzyszyły i które były popularne wśród jego zwolenników, no tak naprawdę nie odnosił się do tematu U F O. Nie odnosił się w jakiś sensowny sposób, nawet kiedy w dwa tysiące siedemnastym roku na łamach czołowych dzienników amerykańskich ujawniono istnienie projektu A A T I P, w ramach którego przeznaczano miliony dolarów na badanie nieuchwytnych obiektów U A P. Kiedy w mediach zawrzało i kiedy znowu zaczęto mówić o U F O na poważnie, Trump milczał. Dopiero po kilku dniach skierowano pytanie na temat A A T I P, na temat badań nad U F O tak naprawdę do ówczesnego sekretarza prasowego Białego Domu Sary Huckabee Sanders. Ona powiedziała, że Trumpa to za bardzo nie poruszyło. Cytuję: pytanie na ten temat jakoś nie pojawiło się w naszych rozmowach w ciągu ostatnich dni. Z kolei w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy senatorowie zaczęli przebąkiwać o konieczności przeanalizowania relacji pilotów na temat spotkań z U F O, które miały naturę stałą i które wydawały się potencjalnym zagrożeniem bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych, Trump wypowiedział pamiętne słowa bagatelizujące te doniesienia. Mówił, cytuję: Niech oni sobie tam myślą, co chcą. Miałem na ten temat jakiś briefing. Ci ludzie mówią, że widują U F O. Czy ja im wierzę? Nie szczególnie, powiedział prezydent. Przypominam, że już rok później Chaim Eshed ujawnia światu, że Trump, który tak naprawdę sprawę wtedy przemilcza albo ironizuje, no, że Trump miał dokonać wtedy disclosure, ale zaniechał tego pomysłu. Widzimy więc pewną sprzeczność w słowach Esheda, a zachowaniach Trumpa. Pytanie jednak jest takie, co się stało między rokiem dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dwudziestym, że narracja Trumpa odnośnie U F O U A P nieco się zmieniła, przyjmując obecną formę, kiedy widzimy, że podchodzi on do tematu z większą powagą, a nawet sugeruje, przebąkuje tak trochę, że czegoś tam próbował na własną rękę dociekać.
Posłuchajmy teraz, co powiedział Trump w rozmowie z Joe Roganem, jaka miała miejsce dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Nim zacytuję fragmenty jego wypowiedzi, zwróćmy uwagę na dobór słów przez Trumpa, który może, ale nie musi mieć jakieś drugie dno i szczególne znaczenie. Otóż ogólnie rzecz biorąc, Joe Rogan uderzył do Trumpa wprost, z grubej rury, z pytaniami o U F O, zasypał go różnego rodzaju sugestiami, momentami nawet mówił więcej niż sam Trump. Kto wie, może panowie się tak po prostu umówili. W każdym razie Trump nazwał tak zwaną inteligencję nieludzką, w cudzysłowie, ludźmi przybywającymi z kosmosu. Warto dodać, że on bardzo rzadko używa popularnego ostatnio terminu istoty albo inteligencja nieludzka. Rzadko też względnie mówi o obcych, ale na pytanie Rogana o to, co mu w tej sprawie wiadomo, Trump powiedział, że dużo, ale zasypany pytaniami o to, ile może powiedzieć i z jakim poziomem tajności wiąże się temat U A P-ów, Trump odpowiada, że no niestety nic więcej na ten temat zdradzić nie może. Nieco żartuje, mówiąc o U F O, nazywa strefę pięćdziesiąt jeden największą atrakcją turystyczną w kraju, potem zaś opowiada coś, co już słyszeliśmy z jego ust kilkakrotnie, czyli to, że przeprowadzał osobiste rozmowy z pilotami, jak zapewniał bardzo solidnymi pilotami myśliwców, którzy widzieli rzeczy nie z tej ziemi, widzieli rzeczy nie dające się wyjaśnić. Wspomina Trump o jakimś okrągłym obiekcie, który poruszał się czterokrotnie szybciej niż samolot F dwadzieścia dwa. W dalszym ciągu rozmowy z Roganem Trump przyznaje, że kwestia U F O tak naprawdę go nie za bardzo interesuje, ale interesuje go trochę. I tutaj najdziwniejszy wątek. Pada pytanie o kosmitów. Trump mówi: nie uważam, żeby na Marsie, żeby na innych planetach nie istniało życie. Wcina mu się Rogan, mówiąc o tym, no, że na Marsie nie ma życia w formie biologicznej, nie znaleziono dotąd śladów życia. A były prezydent mu na to, że może to życie, którego nie znamy. No i tu się na chwilkę zatrzymajmy, drodzy Państwo, zadajmy sobie pytanie. Czy były prezydent Stanów Zjednoczonych może być takim ignorantem, by nie wiedzieć, że Mars to jest planeta, która no, nie nadaje się do życia dla nas? Czy Trump wierzy w Marsjan? No tak można z tego wywnioskować. A może tak naprawdę on przemycił tu pewne informacje, które zostały mu udostępnione, a które mówią, że tak zwana inteligencja nieludzka bądź te obiekty nazywane teraz U A P-ami mogą posiadać bazy na którejś z planet bądź księżyców w Układzie Słonecznym. To jest tylko dywagacja. Takie słowa mówiące, że tak, obcy mają bazę na Marsie, nie padły, ale było to dość dziwne, bo w pewien sposób również nawiązywało do słów Chaima Eszeda.
I może gdyby nie dywagacje o atmosferze i zbiornikach wody na Marsie, które istniały w jego geologicznej przeszłości, a które to dywagacje padły ze strony Joe Rogana, to Trump miałby szansę powiedzieć coś więcej, a tak no, został po prostu zagadany przez, przez prowadzącego. Dodał jeszcze, że obiekty U F O widywane obok lotniskowców mogą być chińskimi dronami, ale nie muszą, bo owi piloci, z którymi Trump rozmawiał i których tak podziwia, chociaż przypominam, że w dwa tysiące siedemnastym roku jeszcze im nie za bardzo wierzył, ci piloci powiedzieli mu, że coś tam w górze jest bardzo tajemniczego. Słowa o pilotach myśliwców padały już w wypowiedziach Donalda Trumpa kilka razy i to nawet niedawno. On powiedział o tym między innymi na antenie Fox News we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mówił o tym też wcześniej, ale, drodzy Państwo, Michael Shellenberger, dziennikarz, który okazjonalnie porusza tematy o U F O, o którym zrobiło się głośno w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy Shellenberger ujawnił istnienie projektu Immaculate Constellation. Zrobiłem o tym osobny odcinek, tam możecie się dowiedzieć, co to. To tenże Shellenberger mówi, że Trump wie o U F O znacznie więcej i, cytuję, ma informacje, których nie ujawnił. I tak na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku w trakcie podcastu ze swoim synem, juniorem, Trump zapytany o U F O mówi: nie będę z tobą o tym rozmawiał, ale to, o czym wiem, jest bardzo interesujące. Również w dwa tysiące dwudziestym roku Trump, pisze Shellenberger, ujawnia, że rząd posiada informacje o U F O, które są niejawne, które są tajne. Cytuję. Mam dostęp i rozmawiałem na ten temat z ludźmi, miałem na ten temat spotkania i ci ludzie mówią, że coś się dzieje. To mówi Trump. Jego wypowiedzi z tamtego okresu krążą między rewelacjami innych urzędników. I tak na przykład były dyrektor C I A John Brennan w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mówi o tym, że zjawiska w atmosferze, których nie da się wyjaśnić, wynikają z problemów czy procesów, których nie rozumiemy, których nie obejmujemy naszymi mózgami, ale które mogą się wiązać z obecnością innych form życia. W tym samym roku Avril Haines, dyrektor wywiadu narodowego, mówi o możliwości związanej z tym, że za obserwacjami U A P-ów stoi inteligencja nieludzka. Także zdaniem Shellenbergera te dwuznaczne wypowiedzi Trumpa nie oznaczają, że on w tej sprawie mataczy. Nie oznaczają, że on odpowiada na odczep się. Nie jest zaskakująco szczery, jeżeli chodzi o kosmitów, ale próbuje coś powiedzieć, coś, czego sens jest być może bardzo znaczący, bardzo głęboki.
Czy to prawda, co pisze Shellenberger, czy to jest wynik jego osobistych sympatii wobec Trumpa, no to już pozostawiam w waszej ocenie, zostawiam wam to do przemyślenia. Ale rozmowy z pilotami i to wszystko, o czym słyszymy, no nie były jedynymi wypowiedziami Trumpa odnośnie U F O. W rozmowie ze swoim synem, zapytany o Roswell, odpowiedział on, że to jest szalenie interesująca sprawa. Krąży jego wypowiedź w kontekście arsenału jądrowego, która mówi, że Stany Zjednoczone posiadają rzeczy, o których nie śniło się wielu osobom. Natomiast jesienią dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy Trump przechodził pewną chorobę, napisał w swoich mediach społecznościowych, że przyjrzy się kwestii U F O i tak dalej, i tak dalej, po czym w wywiadzie dla jednej ze stacji telewizyjnych przyznaje ten sam Trump, że tylko obiły mu się o uszy doniesienia o powołaniu tak zwanego U A P Task Force, czyli tej jednostki, która poprzedzała biuro A A R O, czyli tą jednostkę Pentagonu, przypominam, która formalnie ma się zajmować obserwacjami niezidentyfikowanych obiektów anomalnych, nie tylko latających. Zatem Trump w kwestii U F O, U A P, inteligencji nieludzkiej krąży gdzieś między delikatnymi sugestiami, gdzieś między zaprzeczeniami, a wzmiankami mówiącymi, że posiada w tej kwestii jakąś rozszerzoną wiedzę. Dodajmy tylko, że Donald Trump nie jest też w jakimś znaczącym kontekście wspominany w książce Imminent Luisa Elizondo. On tylko tam wzmiankuje, że według jego wiedzy, czyli według wiedzy Elizondo, Trump był jednym z prezydentów, którym przedstawiono raport na temat U F O, U A P, jak zwał, tak zwał. Dodatkowo w jednej ze swoich wypowiedzi dziennikarz zajmujący się Disclosure, Ross Coulthart, ten, który jako pierwszy rozmawiał z Gruschem i ten, który nam dostarcza regularnie różnego rodzaju sensacyjnych przecieków, mówi: obserwujcie Trumpa. Tych wątków związanych z byłym, a kto wie, może i przyszłym prezydentem jest bardzo. Pozostałe omówiłem w audycji na temat Trumpa i U F O, która się ukazała w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego i do której link poniżej znajdziecie. Najważniejsze pytanie, które należy sobie zadać w tym temacie, brzmi: dlaczego Trump zmienił zdanie w kwestii U F O U A P? Od braku zainteresowania w okresie, gdy był prezydentem, po jakieś dwuznaczne, często enigmatyczne komentarze czynione od około dwa tysiące dwudziestego roku, potwierdzające, że coś jednak może być na rzeczy.
I możliwości mamy tutaj co najmniej trzy. Albo Trump nie interesuje się U F O, bo nie ma czym, albo robi dobrą minę do złej gry, zna prawdę i obawia się ujawnienia tej prawdy. Albo jest tak, bo tego też nie można wykluczyć, że doradcy wizerunkowi polecili mu: słuchaj, panie prezydencie, ponieważ od czasu Gruscha, a potem książki Elizondo, temat U A P ów jest nieustannie na topie, jest ciągle grzany przez media, to może by pan coś o tym powiedział. No przecież każdy chciałby zapytać prezydenta o U F O. Warto więc przygotować sobie na ten temat jakąś, no, okrągłą wypowiedź, jakąś formułkę niezobowiązującą, którą będzie się uruchamiało za każdym razem, gdy będzie taka potrzeba, gdy któryś ze wścibskich dziennikarzy zapyta o U F O i kosmitów. Możemy się jedynie zastanawiać, jak jest naprawdę, która z tych opcji jest prawdziwa i czy to, co robi Trump, to jest gra pod publiczkę, czy umyślne działanie. Czy w dwa tysiące siedemnastym roku on milczał umyślnie, bo wiedział, że jakikolwiek przeciek na temat N H I, na temat inteligencji nieludzkiej, jakakolwiek wzmianka z jego strony mogłaby przyspieszyć disclosure. Czy więc on w tym dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy dokonał się przeciek mówiący o A T I P, tylko udawał, że się sprawą nie interesuje. Było to dyplomatyczne milczenie. Teraz liczy się bardziej to, co się wydarzy po piątego listopada. Ten materiał emitowany jest trzydziestego pierwszego października, więc na krótko przed wyborami. Bo przecież Trump, jeśli zwycięży, będzie pytany, a co dalej ze sprawą U A P, co dalej z disclosure, co dalej z ujawnieniem, czy naprawdę szykuje się jakiś event i tak dalej. Przecież na trzynastego listopada zaplanowane jest kolejne przesłuchanie w kongresie. Jeżeli Trump wygra i zasiądzie na drugą kadencję w Białym Domu, to wypowiedzi typu rozmawiałem z bardzo wiarygodnymi pilotami mogą nie wystarczyć. Czy znajdzie on wtedy nową bajerkę? Czy znajdzie nową historyjkę do opowiadania, za każdym razem taką samą? Myślę, że wiele osób spodziewa się tak naprawdę po Trumpie większej otwartości i szczerości w kwestii U A P-ów. I jeżeli to nie będzie miało miejsca, to być może on zostanie uznany przez społeczność internetową na przykład, albo przez część społeczności ufologicznej za członka tego sprzysiężenia zwanego Kabal, za, za wroga disclosure, za człowieka stojącego tam, gdzie wielki biznes, deep state i kontrahenci, o których słyszymy. Tutaj bym się nie zdziwił za bardzo, że Trump znowu nabierze wody w usta odnośnie U F O, gdy zostanie prezydentem. No chyba że prawdziwa jest opcja numer dwa, I U F O, temat kosmitów ogólnie, zostanie wykorzystany do wielkiej roszady, nowego rozdania na polu stosunków międzynarodowych, że te wszystkie teorie o fałszywej inwazji i tak dalej mają jednak w sobie jakieś ziarenko prawdy. A co wy myślicie o wielkiej wolcie Trumpa w kwestii U F O? Czy naprawdę to zjawisko go nie interesuje? A może on coś skutecznie przemilcza? Czekam na wasze komentarze. Przypominam tylko, że w lutowym odcinku poświęconym tej postaci znajdziecie inne wątki, na przykład stosunek Trumpa do disclosure, do, do parlamentarzystów republikańskich, którzy przecież napędzali disclosure. Jest też słowo o związkach Trumpa i Bigelowa, czyli byłego właściciela rancza Skinwalkera. Jest jeszcze do omówienia kwestia Kamali Harris, tego, w jaki sposób demokraci i wywodzący się z tej opcji prezydenci podchodzili do U F O. A prezydenckie U F O, tak zwane w przypadku Stanów Zjednoczonych, to naprawdę rozległy temat i w drugiej połowie dwudziestego wieku trudno znaleźć przywódcę, który w jakiś sposób nie otarłby się o ten problem. Wydaje się jednak, że w kwestii tak zwanych istot nieludzkich U F O prezydenci bez względu na polityczne afiliacje mówią jednym głosem, ale też nie ma co ukrywać, że często wykorzystują U F O w swoich kampaniach albo też w swoich wypowiedziach. Przykładem jest tutaj Bush senior, który przecież obiecywał pełne disclosure, ale też na przykład Ronald Reagan z jego pamiętnym, powtarzanym wielokrotnie przemówieniem, porównaniem w zasadzie mówiącym o tym, że tylko zagrożenie z kosmosu byłoby czynnikiem jednoczącym ludzkość. On tego nie powiedział tak dosłownie, ale taki był wniosek płynący z jego słów. Zatem, czy Donald Trump zmienił swój stosunek do U F O, bo zmieniły się okoliczności, że ludzie chcą od niego coś usłyszeć, a może jednak zbliża się coś, co sprawi, że nie będzie się dało utrzymać obecnej narracji? A może to wszystko tylko polityczna zagrywka bez większego znaczenia, w której na siłę dopatrujemy się jakiegoś drugiego dna. Znowu mamy tutaj więc do czynienia z mnóstwem pytań, ale po raz kolejny, zobaczcie, stajemy przed sytuacją, w której rozwiązanie być może jawi się nam na horyzoncie. Czyli znowu poczekamy, zobaczymy. Pytanie, jak długo będziemy czekać. Przypominam Wam jak zwykle o opcjach wsparcia kanału i o audycjach archiwalnych. Piszcie, jeżeli macie jakieś sprawy. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku U F O Historii.